Dzień dobry, witam wszystkich i słuchajcie, gramy sobie dzisiaj, yy, tak, w bardzo fajnym challenge'u. Mój pierwszy raz na P S cztery w składzie z Aleksandrą, Piranią Sawą, Paczolem oraz, yy, jak się możecie domyślić, też ze mną. No, także dzień dobry. Ja dzisiaj na padziku od PlayStation P S fortnite. O, tak się powinno w sumie mówić. Powiem wam w ogóle, że śmieszna sytuacja, bo jeżeli chodzi o granie na PlayStation, to przyznam się wam szczerze, że na PlayStation gram w Fortnite'a po raz pierwszy, a ogólnie gram na PlayStation po raz trzeci w życiu, ponieważ kiedyś sobie kupiłem PlayStation, ale nie grałem na, na tym PlayStation i ono poszło gdzieś tam w odstawkę, prawda? I teraz po czasie dostałem, słuchajcie, fajną informację. Hej, Nitashi, masz ochotę pograć sobie na PlayStation z Paczolem, Aleksandrą, Biranką na live? Mówię, kurde, dawajcie mnie to! No i... No i jestem! Także dzień dobry, witam wszystkich, siemaneczko, yy, tak, no i se gram, i jest fajnie. Dostałem dzisiaj trzy kodziki po sto złotych na yy, fałdolce, z czego jeden kodzik jest dla mnie, a dwa są dla was. I ja teraz sobie ten kodzik doładuję, ponieważ z tego co słyszałem, to wystarczy, że sobie wejdę, o, cyk, i jak teraz tutaj to kliknę, to na moim koncie powinno być już doładowane sto złotych i powinienem sobie to po prostu kliknąć i zatwierdzić. Jeżeli dobrze wszystko zrobiłem, to powinno zadziałać. No i razem z wami sobie mam, jest po... Proszę bardzo, bieżący portfel sto złotych, siema! Dzień dobry, Elóweczka, witam serdecznie, no widzicie, jak tu PlayStation o mnie dba, takie pieniądze mi dają. Kupujemy sobie skina, który nazywa się Pani Kot, także musimy sobie tu kliknąć i musimy sobie wybrać, czekajcie, R dwa to jest ten przycisk, cyk, R dwa i kupujemy sobie w takim razie, oczywiście z najlepszym kodzikiem Nitashi podłoga w sklepie, kupujemy przedmioty, cyk, dziękuję bardzo serdecznie i mamy strój kobieta kot z kosmosu, dziękuję bardzo serdecznie, oczywiście yy, PlayStation za taki wspaniały prezent.
Dziewczyny i Nitashi, musimy wygrać składy. Co wy na to?
A no, to jest
Oczywiście.
Nie wiem, Paczol, czy miałeś okazję oglądać na przykład, ale ostatnio grałem streama z moją żoną, gdzie mieliśmy pewną taktykę, gdzie udawało nam się wygrywać siedemdziesiąt procent gier, naprawdę, z czego graliśmy tych gier chyba z piętnaście, wygraliśmy chyba dziesięć albo jedenaście i graliśmy jak totalne bambiki.
Dobra, robimy taktykę Nitashiego.
Na Oceanii? Krzak Gaming?
Totalny krzak gaming, ale to jest taki krzak gaming, jakiego jeszcze nie widziałeś w życiu. No, lecimy na...
E, tym...
O, dobra, wiem, już tym takim kwadratowym.
Chodźcie na ten, butny brzeg.
Dobra, go na lonely, ej, go na lonely.
Nie, samotne schronisko, chodź.
Go na lonely.
Dobra, dobra.
Ile?
Ale z tego co ja, z tego co mi się wydaje, chyba wszyscy na konsolach mają sześćdziesiąt F P S, bo to jest taka stała wartość.
Tak, sześćdziesiąt F P S wszyscy mają.
No tak, tak.
Tak, to jest taka stała wartość, nie?
Ale nie widzę nic takiego.
Kurde,
Nie, jest płynnie, jest płynnie.
Tyle... Polecieli z nami ludzie, uważajcie.
O nie, o nie. To nie, to nie bijemy się z nimi, nie bijemy się z nimi, taktyka krzak, uciekamy stąd, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Jezu, mam tu chłopa!
Jak budować?
Jezus Maria, ja mam... <laughs> Jezus.
Jak budowa? Panie premierze, jak żyć? <laughs>
Nie, weź! Ty, ty, on ma low, on ma low!
Dwóch tu jest!
On ma low.
O nie!
Robimy krzaka.
Uuu, ale trochę trafiłam go!
Trochę go trafiłam.
Dobra, Wojtek nie ma.
Przykampcie i podniesie nas później, dobra?
Bo tu jest strefa.
Dobra, dobra, chodź za mną, chodź za mną. Wiesz co, ma... oni mają rację, chodź.
Ja oczywiście patrzę, chłop.
Chodź, chodź, chodź.
Jak się kuca? Kuca, kuca.
Musisz wcisnąć prawy analog.
Co?
<laughs> Musisz wcisnąć prawą gałkę.
A, dobra.
I chodź za mną, chodź za mną, po cichutku. Nie, nie widzieli mnie, nie widzieli mnie, nie widzieli mnie. Są ślepi. Dobra, już teraz nie kucaj, biegnij, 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 biegnij. Ponczol, idę po ciebie! Piranka! Lecę! Udało się, dobra, ponczol, ponczol.
Jeszcze ja.
A ty, ty byłaś, aha, ty, ty byłaś dalej, dobra.
Jest! Jest!
Chodź za mną, Aleksandra, teraz
Dalej.
Weź mi strzela.
idziemy totalnie naokoło. Chodź, chodź, chodź. O nie.
Eee, dwóch mam na sobie.
Dobra, sorry, nie wracam się już.
Dobra, Nitashi, uciekaj, uciekaj, Nitashi. Zaraz po Aleksandrę wrócisz.
Dobra, ja jestem tutaj podnosicielem tej drużyny, <laughs> serio.
Fajne bronie masz.
Nie, oni tam są cały czas i niszczą drzewa. O nie, on tu jest, on tu jest! Nie, nie widział mnie. Dobrze, nie widział mnie, tak jest.
Widzicie?
Dobra, ucieknę stąd.
Pada. Boże, kamerka.
Idę po ciebie, Aleksandra. Po ciebie podniosę cię. Dumny ze mnie.
I tak się gra pierwszy raz, my gramy drugi, on tylko żyje, więc pokczam.
Go!
No.
Tylko teraz słuchajcie, słuchajcie teraz, słuchajcie teraz. Nie idziemy lutować, tylko chodźcie za mną. Uciekamy stąd, bo oni słyszeli dźwięk i się tutaj cofną.
Nie na turnieju?
Teraz tak, teraz idziemy na wulkan, tylko postarajcie się trafić w ten wulkan jeszcze.
A, to jest inna sytuacja. Mhm. Jak wulkan, jak tu wulkanu już nie ma od czterech lat.
No ale no, że to jest krater po wulkanie i tak, i może nim latać, tak? Teraz taktyka się zmienia, idziemy do strefy i kampimy się w krzaku.
A oni już widzieli, jak się buduje, na pewno będą biec po mnie.
Nie, piranka, uciekaj ze mną.
Nie, bo jak oni widzieli, jak ja stawiam te ściany, to stwierdzili, że się ze mną pobawią, więc...
No...
A ja nie chcę.
Dwóch.
Do ekwipunku się wchodziło tak, okej.
No ja wiem, to są te typy, co mnie strzelały, ja uciekam stąd.
Dwóch ich jest. Trzech ich jest.
Chodźcie do mnie na tor. Na torze będzie spoko.
Boże, jakie, czemu nie mam obóbki? Oni stoją w miejscu.
<laughs> Dlaczego nie mam O W P?
Nitashi, zdajesz sobie sprawę z tego, że jak gramy na konsolach, to wszyscy też grają na konsolach i albo nam się trafią mega, mega spoceńce, albo takie bambiki.
No tak, tylko że z reguły gracze, którzy grają na konsolach, to są ludzie, którzy no jednak trochę już na tych konsolach grają, wiesz.
Ale wiem, ale mogą nam się trafić bambiki albo mega spoceńce, więc jak nam się trafią bambiki, to jest pokczamp.
No tak, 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 to prawda.
Ja mam typów. Eee, jak się kuca?
Ojejku.
Nie, zaczęłam tańczyć. O Jezus, no.
O nie. Patrzę z kodem Spicy, to, to powiem...
Eee.
Kto padł?
Nie, nie żyję.
Paczolek, chodź do mnie, jakbyś mógł.
Ja idę sobie strefy, ho. Tu mamy czysto.
Dobra, ja sobie drinknę potiona. Mam jeszcze ten fajny bat coś tam do, do czepiania się, to się będę zaraz czepiał.
Kurczę. Jako mężczyźni musimy wykierować dziewczyny, chodź.
To no to tak, taka już jest nasza niestety rola, słuchaj, no, taka jest prawda.
Tu, Jezu, to... Aha, to ty. Oh my god. Nie, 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 w ogóle cię nie słychać, Nitashi.
Nie, bo nie byłem pewny, czy odmutowałem.
Halo, Nitashi, mówisz coś? Halo, Nitashi.
Bo nie byłem pewny, czy, czy się odmutowałem, dobra.
Halo, Nitashi, jesteś?
Nitashi, halo.
<laughs> Chodź, Paczolek, chodź, chodź, chodź za mną, chodź, chodź.
Nie wiem, gdzie są.
Ja mam fajny pomysł, patrz tutaj, patrz, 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 widzisz, zobacz, zobacz,
Idę.
Możecie iść się w ten, w kibelek zamienić.
zobacz, stary, patrz, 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 zobacz. Przecież to jest idealna kampa, stary, tu jest, tu nas nikt nie widzi, patrz, zobacz na to, cyk, stary,
O Jezu, dzięki.
A ja, jak się kuca?
bum. Yy, prawy analog klikasz.
Prawa gałka.
Ta.
A gdzie jest?
Ty, ale jak się wstaje?
A, Ola też żyje.
Dobra, jestem. Yy,
Ja nawet nie wiem, gdzie.
Nie, całkiem normalne, że kibel pod mostem leży.
L dwa, L dwa. L dwa się stawiasz. L dwa się stawiasz.
Weź zmień się.
<laughs> Czekaj chwilę.
<laughs>
<laughs> Dawaj dwa kible.
A te kible zobacz, jak one w ogóle stoją.
<laughs> Nie.
No, ale ciekawe, czy ktoś tu ma strefę.
One stoją tak, jakby to była... Pamiętacie, ej, pamiętacie, że była taka rodzina kamieni? Pamiętacie? W Fortnite
No, była.
Jest robota wyszła.
była taka rodzinka kamieni, to teraz jest rodzinka kibli, proszę bardzo. Mama, tata, tylko nam córki umarły niestety.
Ale nie kręć się tym kiblem, bo tam typ biegał.
Ustaw się, paczol, L dwa, L dwa wciśnij. Ustaw się.
Jak L dwa?
<laughs> Jezu, jak to wygląda.
O, no.
<laughs>
Dobra, pogchamp. Najgorsze jest to, że tym robotem latają.
Najgorsze jest to, że my stoimy jak dwa kible, stary. <laughs> Ale żebyśmy jeszcze jakieś krzaki wzięli.
Ale on jest elastyczną na charos, patrzcie.
Paczol, żebyśmy jeszcze wzięli jakieś normalne rzeczy do chowania, a nie kible pod mostem.
Stary kibel jest najlepszy!
<laughs>
Nikt kibla pod mostem nie, nie zobaczy.
No mówiłam, że to w ogóle się nie rzuca w oczy.
Patrz, patrz typów na górce tutaj na N W.
Ale wiesz, ale kibel jest świetny, bo ktoś sobie pomyśli, jaki debil by się chciał w kibel zamienić. Na konsoli nie.
Jak nie grasz na konsoli, w ogóle tak wiesz, w czasie wolnym powiedzmy i tak dalej, to konsola to jest level hard.
No.
siedem osób, pięć osób żyje, dobra. Czyli na pewno, bo tu jest na górce jakaś ekipa, ktoś tam jest?
Dobra. Uwaga, gdzie będzie kolejna strefa? Patrz, jak, jak, jak myślisz, będzie u nas? Będzie u nas, nie?
Wątpię.
Tak, bo ja zapłaciłem abonament.
Wydaje mi się, że...
Nie, bo ja płaciłem abonament, będzie u nas, patrz.
Aha, to płaciłeś?
Widzisz?
Dobra, jest u nas.
Mówiłem ci, płaciłem abonament za strefy, tak zwane strefowe. I jest.
Ty, ale odkąd gadamy o kiblach, to mam więcej osób na live'ie.
Ja też.
<laughs>
No.
Dobra, mamy dwa na trzy.
Zobaczmy, jak ładnie, jak dużo zapłaciłeś za strefowe. No mało zapłaciłeś za strefę.
Nie, nie, no już kolejny nie mogło być, bo ja zapłaciłem, bo ja zapłaciłem tylko jednorazowo.
Bardzo mało zapłaciłeś za strefę. Jezu, jak to wygląda, że ta woda, nie? Jakby się z tego kibla wylewała.
<laughs>
<laughs> Jak to wygląda?
Boże, przecież to jest genialne. <laughs> Przecież to jest piękne.
Nie wejdziemy.
Dobra, za, za takie rzeczy naprawdę można pokochać tą grę. To jest po prostu cudowne.
Boże.
Mamy tu strefę w tym?
Dawaj, paczol, <laughs> dawaj, paczol,
W tym rogu mamy strefę, Nitashi.
Nie macie, macie.
zrobimy im kiblowy podjazd. Dawaj, paczol, kiblowy dojazd im
Trzeba
Nie, chyba nie
robimy.
zbudować.
macie.
Trzeba zbudować.
Nie, chyba tam po prawej. Musicie z drugiej strony. Nie, chyba będą mieli strefę.
Wejdźcie może szybko na górę.
Nie, nie dają, nie dadzą rady.
Dobra, ej, mam idealny, jestem znakiem do, do, do pływania. Idealnie. Ty, patrz.
Dobra, ja się poświęcę Nitashi i zbuduję tutaj, dobra?
A patrz, on się w samochód zamieni <laughs> teraz będzie...
Nie, no zabiją nas, patrzą. Nie.
Nie, bo oni paczola tego zabiją.
Dobra. Zobaczmy strefowe.
No ja się poświęcę Nitashi.
Zobaczmy strefowe. Czy teraz strefowe tutaj za załapie, czy nie?
O, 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 ale budowanie leci.
<laughs> Jestem znakiem.
Zobaczmy.
Feja.
Do góry szybko.
O, za...
Kilofach cię! Boże, ale tryhardy spocone. Nitashi, teraz wy możesz wyjść tam do strefy? I na strefę zagrać nimi.
Zamień się, możesz?
O nie, nie, bo wyszedł ze
O nie.
Mm.
strefy.
No niestety.
O nie!
O, on mnie zabił!
Aj.
No
On mnie
Drugie
niestety.
zabił!
miejsce.
No niestety.
Właśnie ten Ready.
Kitu.
Ale było blisko.
Ale słuchajcie, moim, moją, moją taktyką macie drugie miejsce.
<laughs>
Dzień dobry.
Zero fragów, drugie miejsce. Ta ekipa zero fragów, to jest
Cicho bądź.
No.
piękne.
Cicho bądź.
Trochę przykro.
A dziewczyny, na następny raz bardzo proszę się nie odłączać od grupy, tak? Jeżeli jedziemy na wycieczkę klasową, to się nie odłączamy od grupy, idziemy wszyscy ra razem za rączkę.
Ale ja, chcia ale ja chciałam nam skołować ten pojazd.
No i skołowałaś tam swoją śmierć.
Wodny.
Nitashi to są dziewczyny, trzeba się podlizać.
Dziewczyny, grałyście świetnie, jestem z was totalnie dumny.
Tak, super dziewczyna, naprawdę.
O, dzięki.
Mega dobra gra. Naprawdę, było blisko, niestety no.
Powiem ci, Aleksandra, że ten typek, którego prawie zabiłaś, gdyby nie fakt, że nie miałaś A W P.
Ha, no pa.
A.
I wam, kochani widzowie, również bardzo dziękuję za oglądanie. Naprawdę jesteście najlepszą widownią na świecie. Dziękuję wam, że byliście. Kocham was serdecznie. I co? Widzimy się na następnym live'ie. Trzymajcie się, cześć! Elo, siemaneczko!